Dzień dobry. Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie na naszym koncercie, który zatytułowaliśmy Wiktoria tysiąc dziewięćset dwadzieścia.
Nasz nie może, będzie ciebie strzec.
Generał Józef Haller siedział na koniu i na tym koniu wjechał prosto do Morza Bałtyckiego i trzymał w ręce dwa platynowe pierścienie.
Cztery córki miał tata, stary młynarz ze Zgierza, każda piękna, bogata, każda chciała żołnierza, każda piękna, bogata, każda chciała żołnierza.
Cztery córy. Pierwsza z nich, ciemnooka Ludwika, podskoczyła do góry i złapała lotnika, czyli pilota. Lotnictwo brało udział w walkach sto lat temu. Tak oto wszystkie córki miały żołnierza. Lotnika, marynarza, ułana i sapera.
Fasonem, eleganta bracie krok, z fasonem, z fasonem, po żołniersku tap.
sto lat temu żołnierze walczyli za naszą wolność. Jestem ciekawy, czy w waszym przedszkolu jest może jakiś Maciej. Dlaczego o to pytam? Ponieważ to nakrycie głowy nosi nazwę Maciejówka, właśnie od imienia Maciej. Zaś tutaj z przodu tej Maciejówki możecie zobaczyć nasze godło narodowe, czyli orła z koroną. A jakie są nasze inne symbole narodowe? Biało-czerwona to jest nasza flaga i śpiewamy na stojąco nasz hymn narodowy, czyli Mazurek Dąbrowskiego.
Piotr przy bramie, oj rety, czytał se komunikaty z gazety. Wtem ktoś szarpnął bramą złotą, pyta się klucznik.
Kto to?
Leguny z flantu, leguny. Wtem ktoś
Wszystkie utwory, które dzisiaj dla Was przygotowaliśmy, stworzył ten oto człowiek. Adam Kowalski, który urodził się w Rzeszowie. Adam Kowalski był nie tylko żołnierzem, był także kompozytorem.
Gdy ruszył na wojenkę, miał siedemnaście lat, a serce gorejące, a lice miał jak kwiat. Bo Niemcu jeszcze dłużej wolno go nie dał, gdy w krwawej zawierusze szedł ściągać łącznika.
Dzieci. To Leopold Kula. Był on kolegą Adama Kowalskiego. Spotykali się nawet w jednej szkole i być może w jednej klasie, ale to Leopold od najmłodszych lat chciał zostać żołnierzem. Jeździł na różne kursy, obozy i tam jego nauczyciele i przełożeni zauważyli, że Leopold jest bardzo sprytny, bystry, przebiegły, bardzo mądry i dali mu pseudonim Lis. Od tamtej pory był to Leopold Lis Kula. Chciałbym wam teraz przedstawić Orkiestrę Mobilnej Filharmonii, sprawdzić, jak to się znacie na instrumentach muzycznych. Na przykład pani Gabrysia gra dla was na jakim instrumencie? Posłuchajcie. Wystąpiła dla was Mobilna Filharmonia. Bardzo wam dziękujemy za uwagę. Życzymy wam miłego dnia i mamy nadzieję, że usłyszymy się jeszcze nieraz na niejednym koncercie. Pozdrawiamy was. Cześć, pa, pa!